Moi drodzy, jesteśmy na lotnisku w Gliwicach, a dzisiaj ze mną moim gościem specjalnym odcinka jest Beniamin.
Hej.
Możesz się przedstawić.
<laughs> Beniamin, lat dwadzieścia jeden.
Co robisz?
<laughs> Dzisiaj będziemy latać.
Co tutaj, co tutaj działasz? Kim jesteś?
No jest, jestem pilotem zawodowym, aktualnie przez zaistniałą sytuację bez pracy.
I
No ale staram się jednak utrzymywać te y, umiejętności lotnicze, no i po prostu latać sobie tak po prostu dla zabawy.
pięknie. I dzisiaj będziemy latać tym cudeńkiem! I co tu się dzieje? Jak to podnosisz, to takie bajery.
No. To jest ster wysokości, no i po prostu widać, jak ruszam w środku kokpitu, jak drążek po prostu sterowy się rusza do przodu i do tyłu.
Skąd taka zajawka u ciebie?
No myślę, że jak większość to po prostu jakaś tam pasja. Poleciałem pierwszy raz samolotem na, na wakacje. E, spodobało mi się. Później nie wiedziałem wtedy, że chciałbym to robić w życiu i tak dalej, ale później kilka lat y, zastanawiałem się po prostu, kim chciałbym zostać, no i tak, tak po prostu się to złożyło. Jakiś tam splot wydarzeń doprowadził do tego, że, <laughs> że zacząłem to szkolenie.
Ale czad. A to szkolenie masz czy jakąś szkołę?
E, to są, to ja, ja, ja wybrałem tą ścieżkę szkoleń, po prostu e, prywatnie.
Szkoleń.
Jest też możliwość, tak tutaj widać na Politechnice Śląskiej można studiować e, pilotaż, trzeba się dostać. E, no ale wybrałem tą inną drogę po prostu.
Nic wam nie powiem, tylko mogę powiedzieć to, że e, w ich akademikach, a najczęściej w Elektronie, e, w pokoju trzysta osiemnaście doprowadziłem się do nieprzytomności kilkadziesiąt razy. I w ogóle się tego nie wstydzę.
Brawo! Woohoo! <laughs> Ale będę pchać samolot! <laughs> Ale super!
Ja już do Kasi powiedziałem, że zobacz, dwadzieścia jeden lat jest zawodowym pilotem, a ty? A ja? <laughs>
A my dalej udajemy hippie.
Ja jestem, ja jestem teoretycznie technikiem górnictwa podziemnego, dalej się nie ma czym chwalić. No cóż, jak widać można. Ile pali na godzinę?
Około piętnastu litrów. W trasie, w trasie, tak, w trasie około dwunastu, a
Kurw! Za przeproszeniem, a ile kosztuje paliwo lotnicze? Podobnie?
no może to zdziwić, ale ten samolocik lata na paliwie normalnym benzynie dziewięćdziesiąt pięć.
Kurwa! Musiałem użyć tego słowa.
Kupujemy, Dawid!
To wychodzi na to, że po prostu trzeba wydać na to i... A ja mogę sobie w Polsce polecieć na przykład zamiast jechać na wakacje z rodziną samochodem, to mogę polecieć do Gdańska?
No tak, oczywiście, że tak.
I jest to legalne?
No jest to legalne.
A Cessna ile pali? Bo czteroosobowa rodzina, nie? Już patrzę.
E, no to, to, to będzie palić około te trzydzieści pięć litrów na godzinę.
A, to skończyło się rumakowanie. A tam z tyłu dzieciaka nie mogę wrąbać?
No do tego nie.
Przykleisz do tego, Dawid.
<laughs> Do tego ciężko.
A, a są czteroosobowe takie, które palą mało?
No, no wiadomo, coraz, coraz cięższy, no to coraz więcej będzie palić. Ja to dokładnie się nie orientuję.
Żebym się w dwudziestu zmieścił.
<laughs> No to nie, no to już jest spalanie kosmiczne wtedy, nie?
W sensie w dwudziestu litrach.
Aha, w dwudziestu litrach.
Czy... Trochę bardziej w lewo po, po, proponuję.
Eee, no to tak czteroosobowe to będzie chyba ciężko.
Dobra, a kolejna sprawa. E, jaką szybkością, żeby to było w miarę ekonomicznie? Lecę sobie do Gdańska, no.
No to lecimy około stu siedemdziesięciu kilometrów na godzinę, powiedzmy.
I na wprost, czyli masz kuźwa czterysta kilometrów zamiast pięćset osiemdziesiąt na przykład.
Masakra, super.
No i też e, w ciągu godziny pokonamy większą odległość, czyli tak naprawdę wtedy spalanie,
Dawid, zmień mnie!
Nie!
spalanie na sto kilometrów powiedzmy wtedy maleje do około tam ośmiu litrów, nie? Na sto kilometrów. Tak porównywając do samochodu.
To na ten moment zamieniam Kaśkę i kontynuuję rozmowę, bo ogólnie rzecz biorąc właśnie się zajarałem i prawdopodobnie...
Sobie kupisz?
Nie, nie kupię sobie, ale zrobię licencję. Ja jeszcze to tak zrobię, że będzie dobrze. A do tego trzeba mieć rozum?
O, helikoptery?
A helikopter jest lepszy?
Tak, przejadę tutaj, bo tutaj jest mniej tych.
No właśnie, jak z helikopterem na przykład.
No to same uprawnienia śmigłowcowe są kilkukrotnie większe. No, s-, śmigłowce są bardziej skomplikowane od samolotów tak naprawdę. E, no i są też droższe jako koszt jednostkowy zakupu takiego śmigłowca. Także tam koszty są no kilkukrotnie nawet wyższe.
O kurde. No to pozostaje ten samolocik. <laughs> Nie.
A w używce ile kosztuje?
Taki dokładnie?
No taki, że mało palił.
E, dwuosobowy, no to tak od stu tysięcy w górę tak naprawdę. Tak, ale taki w miarę nowy, używany, no to myślę ponad dwieście tysięcy. No, coś takiego.
A uprawnienia takie? Jaka jest na przykład koszt kursów?
E, no to jest e, licencja turystyczna, jest to koszt pomiędzy dwadzieścia pięć a trzydzieści. Akurat dzisiaj wrzucam filmik.
Złotych? <laughs>
<laughs> Złotych, tak, złotych. A czekajcie, czekajcie, czekajcie.
A przy okazji wspomnimy, że tutaj właśnie odbywają się igry, czyli piękne juwenalia Politechniki Śląskiej. Yo!
E, możecie zauważyć, że tutaj Beniamin ma u siebie mnóstwo kamerek, ze względu na to, że też ma kanał na YouTubie. I co, przeprowadzasz na nim wywiady.
No, ja tam robię tak naprawdę wiele rzeczy. Teraz też nagrałem taki filmik tematyczny, jak zostać pilotem. Eee, no ale staram zapraszać właśnie ciekawych ludzi, wartych poznania, wartych, wartych po prostu porozmawiania. Eee, jest to dla mnie bardzo duża wartość, żeby właśnie takich ludzi poznawać i po prostu bawię się tym, bo na razie nic innego nie mam do roboty jakby w lataniu. <laughs>
<laughs> No ja ci powiem, że mi się wydaje, że no sama koncepcja jest mega ciekawa, mega fajna i to jest genialna przygoda, więc na pewno ci, no, trzymam kciuki, nie?
No ja też trzymam kciuki, kciuki za twój, za twój kanał oczywiście.
Bardzo. <laughs>
Oglądałem, oglądałem materiały, no i czekamy na więcej. Teraz jeszcze będzie seria.
Tak, niech otworzą granicę, ja chcę w końcu zmienić kontynent, ale to nie o mnie. Dobra, to co, zaczynamy jakoś?
Dobra, no.
Jak to wygląda, przygotowanie?
E, przed, przed lotem należy dokonać dookoła samolotu e, przeglądu przedlotowego, co jest bardzo ważne, e, ponieważ nie wiemy, co się z tym samolotem mogło zdarzyć nawet w nocy. E, mogły przy, przy, przykładowo mogłyby jakieś, jakieś owady w niektórych miejscach takich newralgicznych dla samolotu, na przykład dajniki, dajniki ciśnienia e, mogą być zatkane, no i wtedy po prostu startując możemy się zorientować, że nie mamy żadnych wskazań przyrządów, że nie mamy podanej prędkości, wysokości i tak dalej, więc to zawsze trzeba, trzeba przed takim lotem e, przejrzeć. Trzeba sprawdzić mechanicznie, czy samolot jest wszystko w porządku, czy jakaś śrubeczka się na przykład nie, gdzieś tam nie odkręciła. E, sprawdzimy, sprawdzamy poziom oleju. Oczywiście sprawdzamy paliwo, no bo bez niego raczej nie, ciężko będzie polecieć. No a już jak jesteśmy w samolocie, czyli w takiej sytuacji, jakiej teraz się znajdujemy, no to mamy e, coś takiego jak checklista. E, to jest, to są proced- spisane procedury, tak żeby żadnej nie pominąć. E, jest to bardzo przydatne. Jest to bardzo przydatne. E, nie wiem, co powiedzieć dalej. E, żeby się, żeby się nie zabić, dokładnie.
Żeby się nie zabić. <laughs>
Żeby wszystko na pewno było, było tak jak należy.
Masz bardzo ciekawe zainteresowanie, które no nie jest spotykane wśród e, młodych ludzi. Jak na to zareagowali twoi rodzice, kiedy powiedziałeś im, że chcesz robić to, co robisz?
E, No ja jestem im mega, mega wdzięczny, ponieważ od samego początku tak naprawdę mnie mega wspierali. E, no dobra, na samym samym początku to było tak, że nie do końca wierzyli, myśleli, że to kolejny jakiś tam mój wymysł, już tam były lekcje na gitarze, już miałem być gitarzystą. <laughs> Nie no.
O, to ja też miałam tak wiele takich, wiesz, że o, to to, to tamto, to.
No, no, no. E, No po prostu tak na początku może pomyśleli, ale potem jak już zacząłem im nakreślać, jak to wszystko wygląda, e, no to rzeczywiście e, zaczęli mnie mega, mega wspierać, za co im jestem dozgonnie naprawdę wdzięczny.
A na przykład jak twoi znajomi?
E, znaczy, nie spotkałem się z żadnymi do tej pory negatywnymi jakimiś komentarzami na ten temat, że jest jakaś zazdrość albo coś, to, to kompletnie nie. E, wszystkie były reakcje e, bardzo pozytywne, e, z wieloma znajomymi też także latałem. E, wszystkim się podobało, nikt nie zwymiotował ani nic z tych rzeczy, więc chyba, chyba było w porządku. Na razie nie było takich problemów i oby, oby w przyszłości też nie było.
A rodzice jak? Zabrałeś ich na lot?
E, tak, zabrałem rodziców na lot, bardzo im się podobało, e, leciliśmy w nasze rodzinne strony. E, moglibyśmy, mogliśmy pozwiedzać te miejsca, w których jeździliśmy na co dzień, czy to do pracy, czy to do szkoły, e, z, widziane z góry, e, więc naprawdę fajne przeżycie i dla mnie, i dla nich. E, no i patrzę naprawdę z, e, mega nostalgicznie na te loty, bardzo mi się podobało.
A jakie jest na przykład twoje największe marzenie lotnicze? Czy wiążesz z tym swoją przyszłość?
E, moje największe marzenie lotnicze, e, no to myślę, że jest to lot w Stanach Zjednoczonych. E, po prostu polatanie sobie, powiedzmy, po zachodnim wybrzeżu. E, tamta mentalność lotnicza jest naprawdę czymś niesamowitym, mega mi to imponuje. E, jest bardzo luzu dużo w tego lotnictwie. E, nie wiem, czy wiesz, ale na internecie można z-, znaleźć takie, takie materiały, że na przykład e, piloci amerykańscy lądują na ulicach e, samolotem. E, także
A ja raz widziałam y, nagranie, że facet lądował właśnie takim samolotem na ulicy, ale chyba tankował, y, pojechał na stację zatankować.
tak, rozumiem, no, no, no. Tak, takie, te, takie też się zdarzają. <laughs>
Czyli to się dzieje normalnie.
Tak, to się dzieje normalnie, to jest po prostu wyskoczymy na burgera, no to lecą sobie, lądują na ulicy, idą burgera zjeść i lecą z powrotem, można tak powiedzieć. No oczywiście mocno koloryzuję teraz, ale naprawdę jakby ktoś się uparł, jest takie coś tam możliwe. W pełni sp- zgodne z prawem i tak dalej.
A czy tym samolotem dałbyś radę w ogóle przelecieć przez Atlantyk, czy jest to raczej niemożliwe?
Eee, bez, bez międzylądowań nie jest to możliwe. Jest dużo pilotów.
Gliwice Radio, Sierra Papa Golf Bravo Mike, opuszczam A T Z w kierunku południowym i kontynuuję do Rybnika, Sierra Papa Golf Bravo Mike.
E, są piloci, którzy latają e, takie właśnie e, interkontynentalne trasy, gdy sprowadzają dany samolot dla klienta.
A, dziękuję za przyjęcie.
Powiedzmy, na przykład w Polsce sobie ktoś kupi samolot ze Stanów Zjednoczonych, taki pilot tam leci, e, ogląda ten samolot, decyduje, to jest na przykład decyzja o kupnie, e, no i wtedy po prostu przelatuje przez Atlantyk. Ale to oczywiście z e, międzylądowaniami, z tego co wiem, to na, na Grenlandii, Islandii, e, Wielkiej Brytanii, no i później już na, na, do Europy. Ale jest to coś bardzo, bardzo niebezpiecznego, no i takie loty e, kosztują, jakby pilot za taki lot może dostać naprawdę mega, mega potężne pieniądze, bo jest to duże ryzyko. E, gdy się...
No wyobrażam sobie, bo jest to też dosyć wielka odległość, różne pogody mogą się stać, no to nie jest...
Tak, tak. Tak, tak. Na przykład, na przykład samolotem jednosilnikowym, gdy jest taki lot, no to jak silnik zatrzyma się, zatrzyma swoją pracę, no to To już jest mega, mega ciężko o przeżycie tak naprawdę.
No to wcale się nie dziwię. A skoro właśnie tak nawiązaliśmy też do e, różnych e, kwestii atmosferycznych i e, ciężkiego lotu. Jak, czy miałeś kiedyś e, jakąś bardzo ciężką, kryzysową sytuację, kiedy latałeś e, samolotem? Jakie są na przykład warunki atmosferyczne, których najbardziej nie, nie lubisz i najcięższe dla ciebie?
E, rozumiem, no to w takiej sytuacji mega, mega stresującej dla mnie jeszcze do tej pory nie było, odpukać. <laughs> E, co do pogody, no to najbardziej mi się podoba taka pogoda jak teraz. Lecimy, jest tak zwany C A V O K, e, czyli clearance, clearance and visibility OK, e, czyli po prostu, że widzialność e, i odległość od chmur jest zachowana, jest w porządku, czyli można latać e, swobodnie, bez żadnego stresu, że e, bez żadnego stresu. E, najgorszą pogodą, jaka może mnie czekać, posiadając te uprawnienia, e, dobra, inaczej. E, z najgorszą pogodą podczas mojego szkolenia, inaczej, <laughs> najgorszą pogodą podczas e, mojej przygody z lotnictwem, no to myślę, że było, była sytuacja w Gdańsku, e, na, lotni, na lotnisku imienia Lecha Wałęsy. E, był, było to część, była to już część szkolenia e, I R M E, czyli latania według przyrządów. E, no i podczas lądowania po prostu, e, nie, e, po trasie, gdy lecieliśmy po trasie, e, widzialność była mega, mega kiepska, e, praktycznie cały czas lecieliśmy w chmurach, ponieważ podstawy były mega, mega niskie. E, no i tak naprawdę tuż przed lądowaniem, dopiero oczywiście w granicach zachowanych bezpieczeństwa zauważyliśmy pas, wykonaliśmy lądowanie, start następnie i polecieliśmy z powrotem do Poznania.
Wtedy leciałeś z kimś, nie sam, tak?
E, tak, to ja leciałem z instruktorem.
A, no to, uh, to e, dziękujemy panu instruktorowi za dobry instruktaż.
Nie, no to nie, to nie, to nie, podczas tego szkolenia to nie było nic takiego jakby niesamowitego, no. To na pewno nie była jakaś sytuacja dla mnie stresująca. E,
Nie bałeś się w ogóle? Nie odczuwałeś jakiegoś strachu, emocji?
wiesz co, nie, nie.
Czy świadomość tego, że ktoś jest obok ciebie, pomagała ci w tym?
E, podczas, podczas szkolenia e, ja miałem, miałem też kilkadziesiąt godzin zajęć na symulatorze, którym bardzo realnie odwzorowuje taką sytuację, więc już byłem do tego przyzwyczajony i, i jakby nie myślałem o tym dużo, że, że nie widać ziemi. No to była to nowa sytuacja, wiadomo. E, pamiętam ją do dziś, więc jakieś tam rzeczywiście piętno na mnie odcisnęła, bo to było ciekawe doświadczenie. Ale nie jest to nic dla mnie, co powoduje teraz jakiś stres, jak o tym myślę, albo chwilę grozy, to kompletnie nie, to jest całkowicie normalna sytuacja, jaką, jaką można spotkać w powietrzu.
A czy uważasz, że ten sport, ta pasja twoja jest e, bezpieczna?
E, tak, ja uważam, że jest bezpieczna jak najbardziej. E, współczynnik jakichś katastrof lotniczych jest na tak mega niskim poziomie, że tak naprawdę e, wyjście wieczorową porą do centrum na rynek jest zdecydowanie bardziej niebezpieczne niż e, latanie samolotem. E, no i to samo tyczy się e, jeżdżenia samochodem. E, nieporównywalnie niższy współczynnik jest. E, tutaj w powietrzu.
Bo może dlatego, że mniej osób po prostu to wykonuje. <laughs>
Właśnie, właśnie o, o tym, znaczy nie, dobra, to jest tak, e, chodzi mi o współczynnik nawet procentowy, nawet nie uwzględniając liczby osób. E, jest to naprawdę mega, mega, mega bezpieczny sport, e, ale też e, myślałem, że zapytasz o coś w stylu, że dużo mniej osób jest w powietrzu, no to jak widzisz, teraz lecimy, no i jakoś nie, nie mamy towarzystwa, samochodów jest jednak kilka.
No, to, to możemy machać siema!
<laughs> Tak, może, możemy pomagać wszystkim. E, Jest zdecydowanie mniejsze prawdopodobieństwo jakiejś kolizji. E, Jest korespondencja radiowa, nie jest to jakaś rzecz normalna, na przykład podczas jazdy samochodem, że każdy ma jakiś ten, wiesz, walkie-talkie jakieś, jakieś ten i rozmawia między sobą wszyscy, wszyscy kierowcy, nie ma czegoś takiego. C B Radio może jest taką namiastką tego, ale to jednak jest kompletnie inny rodzaj transmisji.
To, to, to na pewno. A twoja zajawka wzięła się z tego, że pierwszy raz e, poleciałeś samolotem do Barcelony i powiedziałeś sobie, ach, chcę.
Tak.
Masz teraz kanał na YouTubie. E, latasz właśnie samolotem i na tym e, YouTubie, ze względu na to, że lubisz podróże, czy masz jakiś plan, żeby pójść w to bardziej? Żeby wykorzystać swoje zamiłowanie do podróży i zamiłowanie do lotnictwa, połączyć to.
Rozumiem. Myślę, że takie jedno, jednym z takich walorów szczęścia, szeroko pojętego w życiu, jest możliwość łączenia pasji z pracą. No i rzeczywiście takie latanie w, zawodowe w liniach lotniczych umożliwiłyby mi to połączenie. Jest to moje marzenie, jest to mój cel od wielu, wielu lat. Mam już to dosyć mocno u, u, ugruntowane, jednak niestety przez tą sytuację, która teraz jest, nie jest to na chwilę możliwe. Niestety dołączenie takich linii lotniczych, ale w przyszłości bardzo mam nadzieję, że to się uda.
Gliwice Radio Sierra Papa Alfa Victor Alfa przed do Warszawy.
A co byś mógł na przykład powiedzieć takim osobom e, młodym, które o tym po prostu marzą, ale się boją?
E, <laughs>
Jaka jest taka twoja porada? Może miałeś jakieś takie błędy, na których musiałeś się nauczyć?
e, myślę, że błędy, na które musiałem się nauczyć. Myślę, myślę, że, e, że tak miałem jakichś takich dużych błędów, które popełniłem w drodze do zostania pilotem. E, aczkolwiek taka rada życiowa, to nie, nie tyczy się tylko lotnictwa, ale też życia po prostu. No to myślę, że nie warto się czasami przejmować też, co na przykład, e, co na przykład ktoś pomyśli, e, jeśli czegoś się spróbuje. E, myślę, że warto wielu rzeczy w życiu próbować, e, spełniać się w tym, co się lubi, bo najważniejsze, myślę, w życiu to jest po prostu robić, co się, robić, co się kocha, co się lubi, tak?
No, to prawda, to na pewno daje dużo szczęścia. A szczęście to już
Dokładnie tak, jak jest szczęście, jest zdrowie, no to tak naprawdę już życie po prostu jest fajne, tak? <laughs>
To dokładnie, uśmiech na mordzie.
Tak.
Beniamin, uważam Cię za mega ciekawą osobę.
Bardzo mi miło.
Mam, mam nadzieję, że e, ktoś się bardzo podjara też Twoją zajawką, Twoją osobą.
<laughs>
Zapraszamy na kanał Beniamina.
Ja też mam taką nadzieję.
Tam możecie e, zobaczyć więcej, jak to wygląda od której, e, od każdej strony. E, ciekawe wywiady, ciekawe po prostu pokazanie, kanał się rozwija, także co, zapraszamy. I ja Ci bardzo dziękuję za miłą rozmowę, że mogłam z Tobą spędzić ten czas tutaj i że mi pokazałeś, jak to wygląda, bo to jest takie aaaa!
No, dzięki serdeczne.
To niesamowite.
Dzięki wielkie. Pozdrawiam serdecznie.